Cześć Wam! Dzisiaj chciałam Wam pokazać taki bardzo szybki haul e, AliExpressowy. Przyszła do mnie mała paczuszka z kilkoma rzeczami, które zamówiłam. To będą głównie, znaczy tylko tak naprawdę, washi tape i, i naklejki. Ale zacznijmy od początku. E, pierwsza rzecz to zestaw naklejek, który Wam pokażę. To są naklejki z kotami, jeżeli dobrze pamiętam, ale w takim wiosennym wydaniu. O, jak widzicie. O, i tutaj są kwiatuszki i ptaszki. Ja myślałam, że to same koty. No oczywiście. Tutaj są takie banerki. Tu są jakieś kryształki i owocki. No, wygląda to ładnie. I podejrzewam, że kosztowało dosłownie kilka centów. Ale wyglądają fajnie i są o tyle fajne, że są przezroczyste, ale niestety błyszczące. Mm, te błyszczące są o tyle gorsze, że jak robię zdjęcia później planerkowi ze światłem, to się wszystko odbija. Ale te są śliczne z tymi brylancikami. Bardzo ładnie to wygląda. No, także tak, to jest pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz. W zasadzie pierwsze sześć rzeczy, nie? Druga rzecz to kolejne naklejki. Tutaj też jest cały zestaw. Więc wyjmę, żeby wam pokazać w całości. Znowu jest kilka arkuszy. O, czekajcie, tam to odsuniemy. Tu są jakieś dziewczyneczki poprzebierane. Tutaj kolejne. Nie wiem, czy to jest jakaś bajka. Chyba nie, chyba po prostu wizja twórcza jakiegoś artysty. Ale śliczne, zobaczcie tutaj tak w szlafroczku, ale prześliczne są te rysunki po prostu. Większość, bo na przykład ten styl mi się średnio podoba, ale wszystkie te tego typu są naprawdę bardzo ładne. Bardzo ładne. I fajnie, bo można je wykorzystać na różne okazje, w sensie, że jest tak dużo różnych minek, różnych jakichś takich sytuacyjnych obrazków tych dziewczynek, że, że się na pewno przydadzą na różne okazje. Tutaj są chyba kolejne naklejki, to nie jest washi, bo jest za cienkie. Czekajcie, już wyjmuję. A, tak, to będzie taki komplet naklejek. Wszystkie, wszystkie. O, kocie. Nie, nie będę wam wszystkich pokazywać. To są takie mroczne kocie obrazki. O Boże, jakie oczy. Zobaczcie, jakie to jest piękne wszystko. O, tak, to teraz będziecie mogli y, oglądać w moim bullet journalu mnóstwo naklejek. O, jest nawet ten z Alicji w Krainie Czarów. Dobra, przesuwamy. I lecimy dalej. Kolejne naklejki. Ja jeszcze ich w ogóle nie otwierałam, jeszcze ich nie oglądałam. Słuchajcie, jesteście ze mną pierwszy raz przy nich. O, oczywiście, że z drugiej strony otworzyłam. O Boże. Hmm. To są takie mm, sukulenty chyba będą. O.
Też nie będę wam wszystkich pokazywać, bo jest tego tutaj dużo. Tylko tak właśnie są trójkąty. No, sukulenty pod każdą postacią. Ostatnio mam jakiegoś fioła na punkcie sukulentów i w ogóle szukam po różnych sklepach jakichś takich ładnych sukulentów i nigdzie nie mogę ich znaleźć. Zastanawiam się też, jak one z kotami będą współgrały, czy w ogóle będą współgrały, bo wyglądają tak ślicznie, że chyba się w końcu zaopatrzę. O Jezu, zobaczcie, jakie to jest śliczne. Ten jest taki ładny. Ten i ten, i ten, i ten też. Ojej. Dobra. Bo nie przedłużamy. Nie przedłużamy, nie przedłużamy. Co my tu mamy dalej? O, tu jest washi. Chyba taki słoikowy washi. Zobaczymy. Spróbujemy to otworzyć. Wszystkie washi, które tutaj zamówiłam, znaczy wszystkie, no całe cztery, są prawdziwymi washi, w sensie są e, papierowe. O, to już się powtarzam. Zobaczcie, jakie słoiczki. Ślicznie to wygląda. I w ogóle takie, takie tego typu washi są fajne, bo tak naprawdę każdy taki wycinek może robić za osobną naklejkę. Gdyby się chciało gdzieś przykleić. Mega fajnie to wygląda. Śliczne. A ostatnio mam fioła na punkcie takich właśnie washi tape'ów. Super. O, jeszcze jedne naklejki. Dobra, to jeszcze naklejki, a potem już te trzy ostatnie washi wam pokażę. O. Ach, bo to są te takie brylanty, diamenty yy, geometryczne. Zobaczcie, jakie ładne. O, wow. No, już się na nie czaiłam od tak długa. Znaczy inna sprawa, że ja to wszystko zamówiłam w ogóle chyba pod koniec zeszłego roku, czy na początku tego roku, ale przez to, że tam u nich był nowy rok chiński, to generalnie przyszło dopiero, no dopiero niedawno tak naprawdę. Więc troszeczkę się naczekałam. Jakie to ładne. Przepiękne są te naklejki. No, naprawdę piękne. Dobra. Co dalej, co dalej? Mm, tu mam washi tape'a kolejnego. Tu mam kolejnego washi tape'a, tym razem taki z kokardkami. Zobaczcie, jaki piękny. Też śliczne. Taki właśnie podobny do tych słoikowych. Też jest jeden wzór i każdy kwadracik można tak naprawdę wykorzystać do wielu różnych, różnych celów. Mega fajne. Jaram się. Naprawdę się jaram, bo wygląda to bardzo dobrze. Dobra. I przedostatni washi tape.
Tym razem taka szersza, była w takim pudełeczku. Pokażę Wam, gdyby kogoś interesowało. Ewentualny zakup. To jest taka kobieca y, kosmetyczka. O, co my tu mamy? O, zobaczcie, jakie to fajne. Jest jakiś krem, cienie do powiek, tusz do rzęs. Co tu jest? Kosmetyczka, lakier, jakieś pędzle, balsam, o, Coco Chanel. <laughs> Tak. Kolejna maskara. Fajnie to wygląda. Mega. Jest taka bardzo gruba, jest dużo grubsza. Zobaczcie, to jest ta gruba, a tu jest taka cienka, zwykła. Czekajcie, pokażę Wam, żebyście mieli porównanie. Ona jest dwa razy grubsza. No i jednocześnie jest oczywiście też troszeczkę droższa, ale moim zdaniem jedną czy dwie takie mieć, to w ogóle jest moja pierwsza taka gruba, no druga, druga taka gruba taśma. Zobaczymy, czy będzie się sprawdzała, jak będzie się sprawdzała, ale powiem Wam, że robi bardzo duże, pozytywne wrażenie. Bardzo mi się podoba. Ja właśnie zwijałam taśmę. No, także wygląda dobrze. Wygląda dobrze. I ostatnia rzecz to jest też taka gruba taśma, tym razem malarska, powiedziałabym, artystyczna. Zobaczmy, co tu w środku jest. Co tu w środku jest? Pokaż, kotku, co masz w środku. O, no tak, malarska, artystyczna. Czyli sztaluga, farby, pędzle i tego typu rzeczy. Też wygląda mega fajnie. Super. No i tak się prezentują całe moje zakupy z AliExpress, które ostatnio do mnie przyszły. Wszystko jest od jednego sprzedawcy. Wszystko kosztowało jakieś nieduże pieniążki, monetki, więc na pewno Wam podlinkuję. A póki co bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało, co chcielibyście jeszcze obejrzeć. Koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie, wpadajcie do mnie na Instagrama, na Facebooka i przede wszystkim na bloga tosiakowo kropka p l. Tam też dużo, dużo, dużo bullet journalu, bullet journala. I cóż, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!